Sorry.
Dobra.
A gdzie mam patrzeć?
Dobra, gramy.
Prosimy o
Proszę,
Teraz gramy.
przedstawienie się.
proszę się przedstawić najpierw.
E,
W to, w ten aparat.
starszy strażak Paweł Kułynycz.
Mhm. To co to jest za auto?
Auto. E, jest to samochód średni, a gaśniczy na podwoziu marki Volvo.
Mhm. Wcześniej taki mieliście, czy to jest y, pierwszy i zupełnie nowy?
E, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o podwozie Volvo, już taki jest w jednostce ratowniczo-gaśniczej numer jeden w Opolu. Tutaj na dwójce jest to nowy nabytek.
Mhm. Co w nim jest takiego y, wyjątkowego?
Co w nim jest wyjątkowego? Wyjątkowe jest to, że jest to samochód już bardziej zaawansowany technicznie od poprzedniego.
Kiedy nastąpiło przekazanie, kiedy już będzie w użytku?
Prawdopodobnie będzie już od połowy grudnia w użytku, no natomiast kiedy będzie przekazanie, to się okaże niebawem.
Mhm. W co on jest wyposażony i w czym on jest taki nowoczesny?
A wyposażony jest on we wszelkie najnowsze osiągnięcia techniki pożarniczej. Posiada środki gaśnicze od, wiadomo, wody aż po proszek.
Mhm. Czy czymś się będzie różniło to wyposażenie i generalnie to auto od tych, które już e, Państwo macie, czy to w zasadzie nie?
Wyposażenie i jakość, jakość na pewno się będzie różnić, gdyż jest to, tak jak mówiłem, sprzęt troszeczkę bardziej zaawansowany technicznie. Natomiast podstawa i jego zasad działania na pewno się nie zmieni.
Mm, a coś o samej tej pojemności możesz powiedzieć? Nie wiem, tam na ile ten, na ile tysięcy litrów wody i tak dalej, nie?
No, tak jak powiedziałem, tak jak powiedziałem, jest to średni samochód gaśniczy. Ma on dwa i pół tysiąca litrów wody, dwieście pięćdziesiąt litrów środka, środka pianotwórczego. Będzie to samochód pierwszy wyjazdowy.
No właśnie, co to znaczy w waszej nomenklaturze pierwszy wyjazdowy?
No jest to samochód, który jest, zadyspo-, jest dysponowany jako, jako pierwszy na różnego rodzaju zdarzenia.
Dobra.